Myślę, że wszystkich łodzian interesuje los tunelu średnicowego w Łodzi. Dlatego dzisiaj zaprosiłem Zdzisława Stożka, kierownika kontraktu na tunel średnicowy PKP Polskie Linie Kolejowe.
Tory będą na dwóch poziomach, czyli przystanki też będą na dwóch poziomach. Z Łodzi Fabrycznej przystanki będą na poziomie -2, a do Łodzi Fabrycznej na poziomie -3, czyli z -2 pojedziemy do Żabieńca i do Kaliskiej, a z poziomu -3 do Łodzi Fabrycznej.
No właśnie.
Oczywiście ja mówię przy normalnym ruchu, bo możliwe są inne jazdy też.
Czyli ta komora rozgałęźna, którą tutaj widzimy, to na powierzchni <clears throat> tak wygląda, ale tam są jeszcze dwa tunele pod spodem.
Jeszcze jeden poziom, jeszcze jeden poziom jest i perony, cztery perony, po dwa perony na dwóch różnych poziomach.
Dwa tunele będą.
No to najciekawsze.
No właśnie, a teraz jak ta Faustyna przechodziła tutaj pod Włókniarzy, to tam się coś stało, tak?
Tak, no bo no, tam natrafiłem, w ogóle jak maszyna pracuje, to żeby wyrównać nacisk wody i gruntu, ona jest otwarta, musi pobierać ten wydrążony, tam są otwory, one, przez które wlatuje ten wydrążony materiał, żeby ona mogła pracować, to musi wywierać przed sobą ciśnienie, żeby wyrównać to ciśnienie gruntu i wody.
Co się tam stało właśnie? Tak. Aha.
Ona cały czas równoważy. To jest cały czas taki płynny, cały czas to ciśnienie się zwiększa lub zmniejsza, zależy co ma przed sobą. Są czujniki, zwiększa się siła tych silników, które pracują. I teraz tak, jak maszyna napotka na jakąś pustkę, to to ciśnienie powoduje przebicie hydrauliczne.
No to...
Następuje przebicie i to natrafiono, tak, te płyny, które są podawane, żeby uplastycznić tą drążoną ziemię, wyszły na powierzchnię.
I te płyny wyszły na powierzchnię.
No i dlatego tak to się tam stało.
No ale to nic się nie stało, szybko sobie z tym poradzono i przywrócono ruch na Włókniarzu, tak?
Po kilku dniach, tak, tramwajowy.
No, to teraz popatrzmy sobie na ten rysunek, który pokazuje właśnie to, o czym mówiliśmy. Najpierw pierwsza linia, prawda, do Odolanowskiej, tak?
Tak, tutaj tak, potem do Żabieńca, po pierwsze. Znaczy do Stolarskiej dokładnie, jeżeli mówimy o tym jednotorowym, do Stolarskiej, bo Dolanowska jest tam następna przy tym czerwonym punkcie.
Od Długosza, a tu, tak? Czyli,
Tak, tak, nie, no tak jak ten żółty fragment, to, dotąd, nie, to jest Stolarska, Odolanowska jest dalej.
ale no to do Odolanowskiej aż. No tak, dalej jest, no tak, dobrze.
Tak, to jest Stolarska, za Stolarską. Między Stolarską a Odolanowską, bo to jest taka komora techniczna jest.
I teraz przełożono ją tu
Stamtąd, tak, poszła w stronę Żabieńca.
i teraz wywierciła już tu przy Skarpowej, tak?
Tak, dotąd, przerzucamy na drugą stronę, tak, tak, i tylko tu, tylko do Włókniarzy, tylko za Włókniarzy i od Włókniarzy do Kaliskiej.
Teraz będzie przerzucona, pójdzie następny tylko tu, aha. A i tu przez...
Dobrze, czyli mamy to cały czas mówimy o Faustynie, czyli o
Małe. Natomiast duża, też tu widać, też tu ją widać, duża rozpoczęła właśnie w tej samej komorze, ale już przy ulicy Dolanowskiej.
małym TBM.
I tu już zaczęła budować tunel dwutorowy.
Tak, czyli dwutorowy do fabrycznej.
Pod centrum Łodzi do samej Łodzi Fabrycznej.
Tak. No i dobrze, i teraz gdzie się znajdujemy, jeżeli chodzi o... Znajdujemy się już
Dużą maszyną.
za Polesiem, tak?
Tak, duża maszyna.
Tutaj jest Polesie zbudowane, bo ona już przeszła przez to Polesie i tam jest gdzieś w okolicach
Tak. Tak, tak. W tej chwili dokładnie to jest na podwórku Mielczarskiego 28 łamane na 30.
Mielczarskiego 28.
Czyli przed Legionów, tak, tam ma postój, no czekamy na kolejne tam możliwości dalszego wiercenia.
Czyli tam ma postój. Tam ma postój.
Też to wynika właśnie z tych niebezpieczeństw, jakie są na dalszej drodze, bo tam są kamienice nabudowane na przełomie wieków, w pośpiechu dużym, często ze słabymi albo w ogóle nawet bez fundamentów.
No właśnie, teraz musimy sobie o tym powiedzieć, tak.
Ale to nawet niezależnie od tego.
Musimy wzmacniać to.
Jeszcze gorsze, co nas może spotkać, to są właśnie to, że Łódź nie miała kanalizacji ani wodociągów.
No właśnie.
Dopiero w latach 20., 30. wybudowano to w Łodzi, a kamienice były budowane wcześniej. W związku z tym w każdym podwórku była co najmniej jedna studnia. Te studnie teraz nikt nie jest w stanie odtworzyć, gdzie one są. I a mówię, a grozi to, że jak natrafimy na taką niezinwentaryzowaną studnię, niezabezpieczoną, dojdzie do tego przebicia hydraulicznego. Jak dojdzie do wypływu tych, może dojść później do osuwiska. Jak dojdzie do osuwiska, to wtedy niezależnie od stanu kamienicy nic jej nie pomoże, no, niestety. Dlatego też no, w ramach, żeby to bezpiecznie przebiegało, przeprowadzamy relokację ludzi, zanim to przejdzie. A z drugiej strony robimy właśnie coś, co znowu trochę wydłuża czas.
Relokacja ludzi, to ja tutaj znalazłem takie zdjęcie właśnie, tak, Mielczarskiego, gdzie wyprowadzono już lokatorów, prawda?
Tak, tak, no to z Mielczarskiego właśnie też tam było robione. Tak, a żeby zabezpieczyć budynki, już na całej przebiegu, niezależnie od tego, w jakim one są stanie technicznym, zrobiono coś takiego.
Te budynki są zabezpieczone.
Wybudowano takie studnie, takie tak zwane szachty o średnicy kilku metrów, tam 6-7 metrów, o głębokości też około 8 metrów.
Tak? No właśnie. Szachty, no właśnie.
Na dno tego szachtu wprowadzone są specjalne maszyny, które nawiercają tak jak druty od parasola, czy jak szprychy od roweru.
Takie wiertnice hydrauliczne, tak?
Tak, wiertnice, które nawiercają i żerdziami specjalnymi po nawierceniu potem tłoczą taki zaczyn cementowy, który wytwarza na głębokości tych kilku metrów taką warstwę wzmocnionego gruntu zaczynem cementowym, która oddziela jakby to, co jest zdrążone, od tego, co jest na wierzchu.
I to polega na tym, że jest to wiercone do momentu, są oczywiście wszystko jest oczujnikowane, wiercone jest to do momentu, jak kamienica się ruszy i wtedy można jakby przejść maszyną.
Tak.
Potem w trakcie, gdy maszyna idzie, też jest to cały czas monitorowane. Jeżeli coś się zaczyna dziać, to jest wstrzykiwany ten zaczyn, który stabilizuje ten ruch. Po przejściu, jak maszyna już przejdzie dalej, jeszcze przez kilka miesięcy jest obserwacja, czy z gruntem nic się nie dzieje.
Czy się... Tak.
Jeżeli coś się będzie działo, no to wtedy też będzie wstrzykiwany ten zaczyn, te iniekcje będą dokonywane.
Te iniekcje, tak, nie. No tak, cały czas jesteście z jakimiś naukowcami w kontakcie, tak?
Tutaj Politechnika Warszawska, pani profesor Lewandowska akurat tutaj się tym zajmuje.
Tak. No tak, bo no to naukowcy muszą też nad tym czuwać.
No teraz ona przygotowuje taki raport, jak się sprawdzi, bo ten już to wypróbowaliśmy tą metodę właśnie na tym pierwszym odcinku. Teraz czekamy na raport z Politechniki Warszawskiej, znaczy no ja już może nie, ale zespół czeka, czy dalej tą metodą robić, czy coś zmienić.
No tak, czyli ten tunel po lesie, znaczy <clears throat> tutaj mamy już zrobiony ten przystanek, prawda, po lesie.
To przystanek, tak. Przystanki będą trzy. Łódź Śródmieście, Łódź Polesie.
Tu popatrzmy sobie przy manufakturze, prawda?
Tak, bo wyjścia...
To było bardzo ważne, nie?
Tak. To był, znaczy może tak historycznie to miał być jeden przystanek, właśnie ten tak pośrodku mniej więcej trasy w okolicach manufaktury, pod parkingiem manufaktury, ale ponieważ wyłączyłoby to z użytkowania na długi czas tą część manufaktury, w ustaleniach z manufakturą doszliśmy do tego, że przesunięto na ten wolny teren.
Ten przy manufakturze. Tak. No właśnie. Lepiej tutaj, tym bardziej, że tu jest miejsce. Tak?
Tak, na ten wolny teren, natomiast samo wyjście, jedno wyjście będzie za ulicą Ogrodową, czyli już na terenie jakby manufaktury, właśnie zaraz za samą Ogrodową, natomiast drugie wyjście będzie w stronę Mielczarskiego, bo tutaj będzie też zrobione przebicie takie do Mielczarskiego, miasto tam buduje takie przejście.
Aha. Tak. No tu wejście jakieś do manufaktury to zrobi sama manufaktura chyba już.
Nie, no to istniejące będą wejścia, ale samo wyjście będzie już po drugiej stronie Ogrodowej, czyli praktycznie przy samym wejściu do Leroy Merlin.
Dobrze. Jeżeli pokazujemy tutaj ten przystanek na Polesiu, to może pomówmy sobie, w jaki sposób są te przystanki budowane, bo to jest bardzo ciekawa metoda właśnie.
No to też jest ciekawa metoda. Tak, to jest też ciekawa metoda. Jak samo była budowana fabryczna. To jest budowane metodą ścian szczelinowych.
Ściany szczelinowe, no właśnie.
Polega na tym, że się buduje od góry do dołu. Buduje się najpierw ściany szczelinowe, to jest taki proces, że specjalne maszyny, tak zwane szczeliniarki, drążą, no tak jak w tym przypadku szerokości ponad metr, nawet do 1,5 metra, taką ścianę, taką szczelinę o głębokości ponad 30 metrów.
Tak?
Jak wydrążą tą szczelinę, wtedy wsadzane jest, w ogóle drążenie się odbywa też bez żadnego szalunku, co ciekawe, natomiast jest tam cały czas wlewany bentonit. To taka rodzaj takiej mieszanki.
Bentonit.
która ma gęstość podobną do ziemi, powoduje to, że ta ziemia się nie osypuje.
Nie osypuje.
Wypełnia to, cały czas w tym bentonicie pracują, wydobywają tą ziemię.
A ponieważ jest lżejsze od cementu, to jak cement przyjdzie, to ją wypchnie.
Tak, potem jak jest całość już zrobiona, wsadza się zbrojenie, na dół podaje się cement, cement wypycha ten bentonit, który jest odbierany do następnej szczeliny i jest wybudowany pierwszy fragment.
Tak.
I po kolejnych, jak jest już całe te ściany po obu stronach są zrobione, wtedy buduje się strop i dopiero jak jest gotowy strop, który utrzymuje jakby te ściany, wydobywa się spod nich ziemię, z tego pierwszego poziomu, kolejny strop, z kolejnego, tak, żeby wydobywać ten materiał.
Tak. No trzeba zostawić otwór, tak jak tutaj są otwory, żeby wydobywać, prawda?
No i maszyny, żeby wsadzić tam i na końcu je wyciągnąć.
I maszyny, żeby... Czyli <clears throat> najpierw ściany szczelinowe dookoła robimy, potem zalewamy strop, prawda?
Tak, potem strop, tak, potem dopiero wydobywamy ziemię, tak, tak, od samej góry zaczynamy.
Na ziemi, prawda? Od góry zaczynamy.
I potem spod stropu wydobywamy,
Potem spod tego stropu wydobywamy ziemię. Jak już ta przestrzeń jest, to budujemy kolejny strop i znowu niesamowite to jest.
budujemy kolejny strop i znowu spod kolejnego wydobywamy, aż dojdziemy do dna, do ostatniego poziomu minus 3. A dopiero potem następuje tam wykończenie, wyposażenie.
I to ciekawe jest wybudowanie tej szczeliny, prawda? Ja słyszałem, że są najpierw robione takie murki prowadzące, żeby koparka, ta szczeliniarka wyciągała idealnie, prawda?
Murki prowadzące, tak, żeby ta szczeliniarka dobrze właściwie wyciągała, tak. Murki prowadzące, tak, tak.
I żeby powstała szczelina.
Prosta linia, tak, tak, tak.
No niesamowite. Powstaje szczelina, do której się potem wlewa ten betonik, tak najpierw, a potem zbrojenie i beton.
Tak, tak. A potem beton, zbrojenie i beton.
Beton wypycha potem ten betonik. No, jest to metoda niesamowita, rzeczywiście.
No, mówię, to u nas na fabrycznej, tą samą metodą fabryczną była budowana i ten tunel, tamten tunel.
Dobrze. Potem jest następny przystanek, mamy, prawda, czyli tutaj mieliśmy przystanek po lesie, to już maszyna poszła dalej, prawda, jest gdzieś tu przy Mielczarskiego.
Tak. Mhm. Tak. Następnym będzie przystanek Śródmieście.
Następny jest przystanek Śródmieście.
To jest na skrzyżowaniu Zielonej z Zachodnią i Kościuszki.
<clears throat> Miastu bardzo zależało, zresztą chyba wszystkim łodzianom, na tym, żeby ten przystanek powstał, bo on jest w centrum miasta, prawda?
Tak, tak. Tak, no i początkowo, tak jak mówiłem, miał być jeden przystanek, ale w wyniku uzgodnień między miastem a PKP Polskie Linie Kolejowe
Tak, tak, bo o co chodzi? Teraz z każdej strony i spoza Łodzi, prawda, wszyscy mogą podjechać praktycznie na środek miasta przy Piotrkowskiej.
do Piotrkowskiej praktycznie. Tak.
No to rzeczywiście jest dla łodzian super sprawa.
Mhm.
No i znaleziono miejsce gdzieś między budynkami, prawda, bo Znaleziono to miejsce i tam będzie budowany ten przystanek Śródmieście.
Tak, tak. Tak, tak. No i trzeci przystanek, który w trakcie już realizacji powstał i który jakby się wpisuje w tamten dwa poprzednie, bo wtedy odległość między kolejnym przystankiem będzie koło kilometra. A jednocześnie...
Czyli tak, tu jest komora rozgałęźna, gdzie wiadomo te tunele idą, a zaraz za nim jest taka komora, prawda, gdzie będzie przystanek.
Tak. Właśnie te dwa tory podzielą się na cztery.
Tu będzie przystanek?
Tu będzie ten przystanek, tak, tu będzie przystanek. Między Włókniarzy, tam była tylko techniczna komora po to, żeby wsadzić, wyciągnąć te maszyny i wsadzić i połączyć.
Bo za nim... Tak? Aha. Tam tylko technicznie.
To tylko techniczna jest taka komora.
Czyli tu będzie przystanek.
Tutaj będzie przystanek między Kasprzaka a Włókniarzy przy Drewnowskiej.
No i dojeżdżamy do Łodzi Fabrycznej, prawda?
No na Fabrycznej tam będzie taka komora końcowa, wydobywcza, gdzie no...
Ale jeszcze trzeba przejść koło Eudeku.
Nie, tutaj naszą maszyną nie, bo maszyna skończy zaraz za Sienkiewicza. Tam będzie ta komora, gdzie ona będzie wydobyta. Natomiast ta komora będzie połączona oczywiście z podziemnym dworcem Łódź Fabryczna, który już w tej chwili jest tak wybudowany, że on przechodzi...
A właśnie, czyli ten Łódź Fabryczna już tu dotąd dochodzi, tak?
Tak, z tym, że on jest w tej chwili już za Kilińskiego, to tak naprawdę kilkanaście metrów za Kilińskiego on się kończy, bo w ramach tamtego projektu zbudowano, żeby już drugi raz, tak, za Kilińskiego.
Zakliński. A, no właśnie. Czyli ta linia już doszła dotąd, tu będzie wybudowana jakaś komora,
Ta komora, tylko też tą metodą ścian szczelinowych, natomiast sama maszyna tylko za Sienkiewicza skończy.
a maszyna dojdzie tutaj, tak?
Natomiast komora będzie rzeczywiście budowana obok dworca, obok Łódzkiego Domu Kultury, ale na Łódzki Dom Kultury większy wpływ ma budowa KDP, bo to ona będzie miała na to wpływ.
Obok Eudeku. No właśnie, KDP, czyli kolej dużych prędkości. Mamy tutaj na schemacie koleje właśnie i tunel średnicowy, który tutaj się rozgałęźnia, i kolej dużych prędkości.
Kolej dużych prędkości budowana jest przez inną spółkę, przez Centralny Port Komunikacyjny. I ona będzie w Łodzi miała jeden przystanek na stacji Łódź Fabryczna. To zresztą już wspominałem o tym, że dwa tory, tam 3 km już są wybudowane w ramach pierwszego etapu dworca Łódź Fabryczna. Następnie ten tunel pod centrum Łodzi, jakby patrząc od Łodzi Fabrycznej po lewej stronie ulicy Zielonej będzie przechodził pod Łodzią, potem pod stadionem żużlowym, pod stacją Łódź Kaliska i następnie pod jakby ulicami Karolewską i jej przedłużeniem i na powierzchnię wyjdzie w okolicach przystanku Retkinia.
No właśnie, <clears throat> tutaj są niepokoje, jesteśmy na Retkini, <laughs> prawda? I jest taki wspaniały przystanek Retkinia wybudowany. Są niepokoje, że ta kolej nam tu zniszczy ten przystanek.
No trudno, no z tego co wiem, bo jak mówię, to inna spółka buduje, ale z tego co wiem, akurat w tym miejscu ma być ta komora, w której maszyna zacznie pracować. Z tego miejsca zacznie drążyć, no trudno mi się na ten temat wypowiedzieć.
A to nie może być wcześniej? Aha, no właśnie.
Ale takie plany są, że tutaj będzie ta komora startowa, gdzie maszyna zacznie drążyć i skończy na Fabrycznej. W okolicach właśnie tego przystanku i w związku z tym należałoby go chyba tam częściowo rozebrać, a potem po skończeniu odbudować.
No, potem muszą go zbudować na nowo.
Tak, tak.
Jeżeli jesteśmy już tu przy tej stacji Łódź Retkinia, <clears throat> ja znalazłem taki Projekt, ktoś to zamieścił na takiej stronie kolejowej, projekt, żeby puścić tutaj odnogę do lotniska. Czy to jest w ogóle brane pod uwagę, czy to jest możliwe?
No te pomysły już były wcześniej, one już były około roku 2009, bo już przymierzaliśmy się do takiego projektu, ale chyba z braku pieniędzy wtedy zostało, bo to też miało być połączone, jakby miało być razem robione i modernizacja linii do Łowicza, która się została wykonana w tamtym czasie, i jednocześnie odnoga do Lublinka. Chyba tylko miał być to skromniejszy projekt niż tutaj widzę. Miał być tylko tor kończący się na Lublinku i z powrotem.
Tylko miał... No właśnie, tylko taki, tak?
Takie odgałęzienie miała, tutaj widzę bardziej rozbudowana wersja.
To jest bardziej, <clears throat> no ciekawe, no
No pewnie gdzieś to jest w planach, ale no, na tą chwilę nie słyszałem, żeby to miało być realizowane.
połączenie rzeczywiście, <clears throat> połączenie kolejowe z lotniskiem byłoby, no rzeczywiście nie...
No szczególnie patrząc na te nowe przystanki, które umożliwiłyby z każdego prawie miejsca w Łodzi wsiąść w pociąg i dojechać na lotnisko
Tak. To by rzeczywiście niesamowicie usprawniło naszą komunikację w Łodzi tutaj.
i z powrotem. A w ogóle ta kolej aglomeracyjna, myślę, że to głównym beneficjentem tego tunelu będzie łódzka kolej aglomeracyjna. Bo i mieszkańcy Łodzi, ale i mieszkańcy województwa łódzkiego, bo taki dojazd ze Zgierza czy z Pabianic zajmie kilkanaście minut, a nie jak teraz koło godziny.
Tak. Kilkanaście minut i może w każdym miejscu Łodzi praktycznie, gdzie będą chcieli wysiąść.
Czy Manufakturze, czy przy Piotrkowskiej.
Tak, tak.
Tak, czy Manufakturze, czy przy Piotrkowskiej, a nie tak jak teraz koło godziny i bez konieczności parkowania.
<clears throat> Nie chcę już dłużej męczyć naszego gościa. Zdajemy sobie sprawę, jak ta kolej jest dla nas ważna. Ja tylko przypominam sobie z historii, że w czasach Gomułki był taki okres, gdzie nie było dojazdu koleją do Łodzi, bo wtedy była elektryfikacja wszędzie i budowa tych wiaduktów na te ciężkie lokomotywy, prawda?
Tak.
Trzeba było je wyremontować. Czyli że
Od nowa wybudować pewnie częściowo.
praktycznie był zamrożony ruch kolejowy do Łodzi. Wtedy wzbogaciła się rodzina Dziomdziora, która miała kwiaty, prawda? Bo <clears throat> udało im się przekonać Gomułkę, że oni muszą do rozłożenia kwiatów mieć samolot, bo nie ma dojazdu do Łodzi pociągiem. I Gomułka się zgodził na to, oni sobie kupili samolot, no i rzeczywiście zarobili ogromne pieniądze, bo rozwozili te kwiaty, prawda, po całej Polsce i nie tylko, bo i do Paryża wozili te kwiaty, zarobili dużo pieniędzy, ale niestety Gomułka się szybko spostrzegł i zabronił, prawda, używania samolotów dla firm prywatnych, a poza tym zlikwidowano w 29 roku w ogóle łódzkie lotnisko.
Z Holandii pewnie. Badylarzem, tak?
Nie wiadomo dlaczego, z jakiej przyczyny, czyli komunikacyjne zero wtedy było już w Łodzi.
No to.
No i teraz widać, jaki ten brak tej kolei dla Łodzi to jest coś strasznego.
No teraz już są dużo tirów, dużo samochodów, ale na pewno to zmieni, na pewno ta kolej zmieni Łódź, jak tylko żeby została jak najszybciej skończona.
A w tamtych czasach to. Czyli <clears throat> my już zbliżamy się do roku 2024, gdzie ma się ten tunel średnicowy zakończyć, tak?
Tak.
Roboty.
Znaczy, no tak, na tą chwilę tak zgodnie z umową, nie jest to realne, prawda?
Roboty. Ale to tylko budowa tunelu, no bo tam potem go trzeba będzie wykończyć, tory położyć.
Tak, no właśnie. Też, no i co bardzo ważne, uzyskać wszystkie dopuszczenia
Dopuszczenia, no właśnie.
i do użytkowania i wszystkie próby, tam szczególnie strażacy tu będą mieli duże pole do popisu.
Czyli ruch pasażerski na pewno będzie dopiero w 25 roku.
Na pewno później, no albo jeszcze, według mnie jeszcze później, ale to już mówię jako emeryt.
W 25 roku. To teraz może życzmy wszystkim łodzianom, żeby ten tunel w 2024 roku się, budowa tego tunelu zakończyła, a w 2025 żebyśmy już mogli tym tunelem jeździć. I tego życzymy.
No ja się przyłączam się do tych życzeń i też życzę, żeby jak najwięcej łodzian mogło korzystać. Na pewno to zmieni ich życie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.